Dzień dobry widzowie, do porannej kawy mamy dla Was najświeższe informacje dnia, a w nich koncepcyjny piękny BMW CS Vintage, odświeżona Skoda Superb oraz bawarska edycja Bentleya Continentala GT. Zaczynamy! Skoda Superb przejdzie lifting ponad 4 lata od swojego debiutu. Przed oczami macie zdjęcia prototypu bez kamuflażu. Jak widać, laickie oko nie zauważy modyfikacji, gdyż są bardzo delikatne. Przede wszystkim pojawiają się lekko zmienione przednie reflektory oraz przeprojektowane przednie zderzaki. Do tego odświeżeniu ulegną światła LED. Wewnątrz prawdopodobnie pojawią się nowe materiały wykończeniowe oraz system multimedialny ze standardem Apple CarPlay oraz Android Auto. Po raz pierwszy w gamie modelowej Superba znajdzie się jednostka hybrydowa plug-in. Będzie to ten sam zestaw, który napędza Passata GTE, czyli benzyniak 1.4 oraz elektryczny silnik łącznie generujący 218 koni mechanicznych oraz 400 Nm momentu obrotowego. Na jednym ładowaniu w trybie w pełni elektrycznym samochód przejedzie około 50 km. Bentley zaprezentował limitowaną edycję modelu Continental GT Convertible o nazwie Bavaria Edition by Mulliner, inspirowanej pięknem bawarskiego regionu w południowych Niemczech. W jaki sposób odróżnić tę wersję od innych? Z zewnątrz auto pokryto śnieżno-białym lakierem i skontrastowano z niebieskim dachem symbolizującym flagę niemieckiego regionu. Podobne akcenty pojawiają się również na fotelach oraz zagłówkach. Samochód osadzony jest na 22-calowych aluminiowych felgach. Nie wiemy nic na temat osiągów tego samochodu, ale spodziewamy się turbodoładowanej jednostki 6.0 W12 sprzęgniętej z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów generującą 635 koni oraz 900 Nm. Auto powinno przyspieszać do setki w czasie 3,7 sekundy oraz osiągać prędkość maksymalną równą 333 km na godzinę. Mamy nowe szpiegowskie zdjęcia zakamuflowanego, odświeżonego Lexusa GX. Zewnętrzne zmiany dotyczą głównie przedniego pasa samochodu, pojawiły się nowe przestylizowane LEDowe reflektory, do tego nowa atrapa chłodnicy. Auto stylistycznie stało się bardziej zadziorne i podobne do modeli takich jak LS czy LC500. Wewnątrz zmiany są bardzo delikatne. Pojawiła się nowa trójramienna kierownica, większy ekran systemu multimedialnego. Niestety trącący myszką system nie uległ odświeżeniu. Nadal. Gama silnikowa jest nadal całkowitą tajemnicą. Nie należy sądzić, że zmiany będą spore, ale Lexus może coś poprawić, na przykład w kwestii automatycznej skrzyni biegów, która może zostać zastąpiona nowszą konstrukcją. Ostatnio bardzo zainteresowała Was klasa S wizji Davida Obendorfera. Mamy dzisiaj dla Was coś nowego, tego samego autorstwa, mianowicie BMW CS Vintage Concept. Samochód bazuje na BMW serii 6, jest to współczesna interpretacja kultowego BMW E9 oraz 2000C i CS. Dwa ostatnie modele zastąpione zostały później przez serię 6 i wyznaczyły kierunek stylistyce niemieckiej marki na długie lata. Koncepcyjny CS Vintage jest masywniejszy i zachowuje cechy charakterystyczne włącznie z wąskimi lampami pod jednym kloszem, pionowymi nerkami oraz sporą ilością blachy przedniego pasa. Wyróżnia się również długa przednia maska, wąskie słupki A, brak słupka B oraz słupek C z charakterystycznym podcięciem z umieszczonym logo, to tak zwane zagięcie Hofmeistera. Spore wrażenie robi wnętrze modelu nawiązujące do E9. Znajduje się tu multikierownica z wąskim wieńcem oraz drewniany panel idący przez całą szerokość kokpitu. Ekran systemu iDrive znajduje się pod elegancką drewnianą pokrywą z nazwą modelu. Co o nim sądzicie?
Koniec dzisiejszego Na Poboczu. Jesteśmy właśnie w drodze na prezentację Volkswagena T-Crossa. Jeżeli chcielibyście o czymś usłyszeć w teście tego samochodu, to dajcie znać w komentarzach. Test tego modelu ukaże się albo dziś wieczorem, albo jutro rano. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro.